Przyjechałam dzisiaj pierwszy raz na gdyński parkrun. Parkrun to jest taka jakby grupa biegowa i z tego, co widziałam, to parkruny działają w całej Polsce, więc jeśli macie właśnie ochotę biegać z kimś w jakiś taki bardziej zorganizowany sposób, to to może być fajna opcja. Ja jeszcze nie wiem, czy to się dla mnie sprawdzi, czy nie, ale no, postanowiłam spróbować. Najfajniejsze jest to, że każdy tam, że tak powiem, biega i robi co chce, w sensie wszyscy się spotykają na 5 kilometrów i można chodzić, maszerować, truchtać, biegać, sprintować. Ale właśnie spodobało mi się to, że w dzisiejszym wydarzeniu będą pacerzy. Mnie by interesowało 5 kilometrów poniżej 30 minut, bo jeszcze mi się to nigdy nie udało. A jak będę miała właśnie wsparcie osoby, która będzie narzucała tempo, to może mi się to uda. A i taka grupa biegowa to w ogóle byłoby dobre miejsce, żeby poznać sobie chłopa. Ja akurat nie jestem zainteresowana, więc byłam na przeszpiegach dla was. I było tam trochę naprawdę fajnych takich sportowych bojów. Więc może to jest wasz znak, aby zacząć biegać czy coś. No nie będę wam wciskać kitu, strasznie dużo mnie ten bieg kosztował, bo popełniłam dzisiaj taki debilny błąd nowicjusza, że jak już był ten czas, żeby się ustawić w swojej strefie czasowej, a ja chciałam przebić 30 minut, czyli na przykład zrobić 29,55 sekund, to ja się zaczęłam tak rozglądać, że a, jak tamta pani jest ładnie ubrana, cała taka na zielono, a zielony to jest mój ulubiony kolor. Więc się ustawiłam do jej strefy, a potem patrzę, ona biegnie te 5 kilometrów w 26 minut, czyli to jest tempo 5:10. Tempem 5:10 to ja biegnę do kibla, jak mam atak sraki, <laughs> ale kurde, nigdy w żadnej innej sytuacji, no nie? I wytrzymałam to 5:10, tam czas mi podali 25 minut i tam dużo sekund, nie wiem, 50 coś, ale przez 2 dni nie będę teraz się ruszać, nie? A w ogóle już dzisiaj widziałam pierwsze efekty przebiegnięcia półmaratonu, bo strasznie ze sobą walczyłam, żeby utrzymać tempo tej pacerki, bo no tak jak mówiłam, to nie jest moje tempo takie jakby żadne, ale jak zaczynałam ze sobą wewnętrznie walczyć, że ja pierdolę, po co ja sobie to robię, przecież mogę zwolnić, to od razu pojawiały mi się te myśli po półmaratonie, że stara, ale to jest taki krótki bieg, to jest taki krótki bieg, to się zaraz skończy. Ta myśl, że to jest takie krótkie, mnie tak fajnie utrzymała, no i dałam radę, kurde.
Ach, zarąbiste uczucie. I naprawdę po tym półmaratonie czuję się taka ogólnie psychicznie jakoś poziom wyżej, nie? Gdzieś. Owsianka zrobiona. Coś takiego wyszło. Jagody, truskawki, twarożek i właśnie mam Wam do polecenia bardzo fajny sos czekoladowy. Już tutaj kończymy kolejne opakowanie. Jest to sos Zero z Jim Beam. Kupiłam różne sosy od nich, ale szczerze mówiąc reszta była bardzo przeciętna. Natomiast ten jest super, aż sobie teraz kupiłam 6 opakowań, bo zużywamy... <clears throat> Ale mam ślinotok na widok tej owsianki, jestem już taka głodna. Tak, zużywamy jeden sos za drugim dosłownie.
Kandelabie. Miasteczko małe, ale uważam.
Owych władców.
Nastąpił szybki ogar, lekki make-up i wychodzę zaraz na kawkę z Klaudią. No i jeszcze tylko Wam szybko pokażę stylówkę. Niestety nasze lustro ma taką półkę na pierdolnik pomiędzy, więc tutaj nie zawsze wszystko widać. Ale no, dzisiaj tak do chodzenia. I marzy mi się w ogóle takie lustro w domu przy wyjściu właśnie do pokazywania outfitów. Może uda się to u nas w domu zrobić. Brioszce z pistacjowym. Jezu, obrzydliwe.
To właśnie robale to były.
Skąd ona to wzięła? Z śmietnika jakiego?
Tak.
<laughs>
Nie? A ja powiedziałam, że ja nigdy w życiu nie robiłam. Ja nigdy w życiu nie robiłam testu ciąży.
Nie robiłaś?
Wróciła z tymi testami ciążowymi. Rozlałam dla nas wszystkich. Poczekały.
Hey guys, ja się właśnie szykuję do nagrywania filmu. Nie mogę w to trochę uwierzyć, ale czajcie, będę dzisiaj kręcić film jak zacząć biegać. Teraz składę jeszcze sobie grubą warstwę SPF-a. Ten SPF z Veoli, nowy, But First Sunscreen, bardzo fajny, lekki, żelowy, nie bieli. I zrobię dzisiaj chyba taki lekki, sportowy make-up. Poza SPF-em mam Wam jeszcze do polecenia bardzo fajny korektor z jednej z moich ulubionych marek, czyli Bell Hypoallergenic. Jak wszystko z tej marki kosztuje grosze, a właśnie ten odcień, to jest chyba dwójka? Tak, odcień 2, ma taki piękny brzoskwiniowy kolor, przez co świetnie neutralizuje takie bardziej zasiniałe cienie pod oczami. Używam go już drugi miesiąc i jestem zachwycona.
Dobra, make-up gotowy, włosy ogarnięte. Mam też notatkę w telefonie, jak ten film chcę poprowadzić. Teraz jeszcze tylko sobie podepnę mój mikrofon i w sumie lecę. W ogóle ten mikrofon kupiłam jakoś z 1,5 roku temu, jak rozkminiałam, czy zacząć prowadzić swój własny podcast, bo wtedy miałam takie coś, że z każdej strony jakby ludzie w moim otoczeniu doradzali mi, że powinnam zacząć podcast, że jakby widzą ten potencjał, że to się na pewno uda i w ogóle marnujesz się i jakieś tam rzeczy, zakładaj w każdym razie. No i wtedy rzeczywiście kupiłam podcast, nagrałam jakiś tam odcinek próbny. Na szczęście w czas stwierdziłam, że czy ja naprawdę chcę to <laughs> robić? Czy ja w sumie chcę ulegać tej presji i czy dla mnie aż takie najważniejsze jest właśnie maksymalizowanie potencjału biznesowego i ciągle tylko praca, praca, praca. I na szczęście się obudziłam, że przecież to nie jest jeden z moich priorytetów w życiu. Ja oczywiście bardzo lubię pracę, ale w mojej hierarchii wartości no to właśnie spokój, korzystanie z życia to są rzeczy nadrzędne. I nie wyobrażam sobie teraz dokładać sobie jeszcze czwartej rzeczy do ogarniania kosztem, wiadomo, odpoczynku, spokoju, czasu z bliskimi i tych innych rzeczy, bo to zawsze tak wygląda. I tu trzeba być realistą, że zawsze jak sobie coś dokładasz, to robisz to kosztem czegoś. No, więc zrezygnowałam z prowadzenia podcastu i z tej całej przygody został mi właśnie ten śliczny, zarąbisty mikrofon, który teraz wykorzystuję do YouTube'a. Mamy sobie stawiać takie wyzwania, którym jesteśmy w stanie sprostać, a nie takie wyzwania, które nas zgnoją i potwierdzą w naszej głowie, że no ogólnie to jesteśmy beznadziejni. Dlatego właśnie powolne zwiększanie obciążeń i pilnowanie psychy, żeby tak bez zajazdów to wejść, to jest w ogóle podstawa. Film nagrany. I teraz... Ojej, zaraz kichnę. Uff. I teraz coś, na co czekałam od wczoraj. A mianowicie Michu kupił mi taką gotową lasagne. A właśnie lasagna i musaka to są ostatnie moje ogromne fazy. Cała ta porcja ma, czajcie, około 600 kalorii. Wydaje mi się, że się tym najem. Wystarczy to wrzucić do piekarnika i będzie gotowe. Tak to wszystko wygląda. Pachnie fantastycznie, więc się jaram. Ostatnio w ogóle zrobiliśmy sobie z Michałem taką właśnie rozkminę, jakie kuchnie są nasze ulubione na świecie. I w sumie zgodnie stwierdziliśmy, że tajska i grecka. A w sumie tak się składa, że nigdy nie byliśmy jeszcze w Grecji. I teraz powoli szukam jakiegoś fajnego wyjazdu do Grecji. No i nie wiem teraz, gdzie jechać, bo tak zaczęłam sprawdzać loty. Są loty do Aten, na Zakynthos, na Kretę, na Korfu. W zasadzie jest tyle opcji, że zgłupiałam. I nie wiem, jeśli macie jakiś pomysł, od czego w ogóle zacząć grecką przygodę, to byłabym wdzięczna.
Ej, no całkiem dobre. Gdybym robiła ją sama, to pewnie dałabym więcej mięsa i jeszcze bakłażana. Ale still ma naprawdę dużo smaku. Ma też bardzo dużo beszamelu. Nice. Te dźwięki w ogóle. Dobrze, Manguś. Brawo. Ma być spokój w domu, masz rację. Wszyscy powinni tak nie robić nic, jak ty. <laughs> Idę na paznokcie do Adriana. Hejo! No shit.
Ale to był.
<laughs> Jesteś moim głównym podejrzanym. <laughs> Paznokcie wyszły super. Adrian jak zwykle dał radę, jeśli chodzi o kształt, a wzorek no po prostu łogień. I teraz jeszcze idę po kawę i ciastko, a potem chcę odwiedzić mojego brata w jego nowym miejscu pracy, bo on teraz założył swój salon. Mój brat jest ogólnie barberem, no więc chcę zobaczyć nowe miejsce, zanieść mu kawkę, ciastko. Dobrze, ślicznie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Rozpinamy. Poczekaj jeszcze ty, jesteś dziad taki szybki. Okej, można lecieć. Sprawdzam ostatnio, czy jak gdzieś chodzę i mam Tedzika puszczonego luzem, to czy on będzie za mną podążał. Tak sobie trochę o, patrzcie, patrzcie na to, idzie. Tak sobie trochę testuję właśnie jego kontakt z człowiekiem i w ogóle. Na szczęście, o patrzcie, idzie. Nice. Na początku to w ogóle na spacerach był totalnie w swoim świecie i dużo pracowaliśmy właśnie na tym, aby za nami podążał. Patrzcie. Wow. 1,5 miesiąca pracy. Stary pies, a jednak da się nauczyć nowych rzeczy. Szukaj. Ale ci uszy wieją. <laughs> Będzie zadanie do zrobienia, piesku. Wiesz? Dobra, mango. Obrót. Wow, super. Kółeczko. Super. Tutaj, o super, brawko. Brawo, brawo, pies. Brawo, pies. Dobra, manguś, nogi. Super. Ale widzisz, ty pyszczek masz. Tup, tup. No, jeszcze raz, jeszcze raz. Nogi. Kochanie, ty się skup. Tup, tup. Nogi. Tak. Wow. Idę właśnie biegać i tutaj Michu wrócił z zakupów i kupił mi przedtreningówkę tak zwaną. Są jakieś dwa typy? Czy jest jeden typ?
Jeden jest mniej wypieczony, to jest tylko taki typ.
To ja chcę tę bardziej wypieczoną.
Więc może być ten bardziej wypieczony.
To ja właśnie przedtreningówkę.
Michał przed treningów.
<laughs> Ale ja to kocham w bieganiu, że w bieganiu trzeba mieć podkładkę. Gdyby mi ktoś powiedział te 5 lat temu, że tak działa bieganie, to ja już bym dawno biegała, a nie od roku. Ale super jest. Jak zielono. Ostatnio w ogóle testowaliśmy taką lasagne gotową, a dzisiaj testujemy parmigiane di melanzane, czyli to jest taka lasagna, ale przekładana bakłażanem. I też chyba z tej samej firmy co ostatnio. Wystarczy to wstawić do piekarnika na 20 minut i będzie gotowe. I tutaj z tego co pamiętam kalorii jest mniej niż w zwykłej lasagne, czyli całość będzie miała około 400 kalorii? Bardzo mało. A w ogóle mam dzisiaj taką fryzurkę. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak ją zrobiłam, więc prawdopodobnie będzie to już nie do odtworzenia, a bardzo bym chciała umieć to odtworzyć, bo patrzcie, mam takie śmiesznie odstające kitajce tutaj. Kici, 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 kici. I wygląda to fajnie, co nie? No ale to jedyna taka w moim życiu. Mega dobre. Tłuste, dobrze doprawione, dużo sera, fajna grubość bakłażana w środku. Będę to kupować częściej.
No i tam, że w łazience ma taką. I ogólnie się zastanawiam, czy może by nie chata? I nazwali A ja uwielbiam te drożdżówki.
Wspaniała jest, nie?
One są moje ulubione po prostu, z tymi malinami. Mm.
To leciutkie ciasto, to ten krem taki nią.
Polecam. Polecam. Must bake.
Dobre miejsce.
Pycha.
Nie, może nie polecajmy, bo przyjdą i wykupią.
Bo przyjdą i wykupią.
Nie, niedobre.
Nie, to niedobre.
W ogóle my z Klauduś jesteśmy umówione, że dzisiaj nic nie kupujemy. <laughs> No, ten cieple. Wróciłam już z targów. Udało mi się kupić tylko dwa kubki, co jest wielkim osiągnięciem dla osoby, która akurat co do kubków ma ogromną słabość. No i teraz czekam na Miśka, bo zaraz jedziemy do rodziców na obiad, a Misiek się jeszcze szykuje. Ale fajny dzień.
Spod jest taki trochę ciasny.
To jest spodnie ciasne, no, pasek ciasny.
Dobra.
<laughs> Idziemy, co?
Tak. Skinny.
Skinny boy.
Taki trochę.
Michu kiedyś, jak byliśmy w klubie, to został wzięty za tajniaka, za policjanta. <laughs> Znaczy w ogóle chyba z 3 razy, jak byliśmy w klubie, była taka akcja. I to by było tak przykro, bo ty po prostu nie do końca jesteś techno i może masz taką urodę, ale to nie twoja wina, że masz taką urodę.
A ta bluza nie ma takiego vibe'u, takiego trochę mam tak, wiesz.
Tak, ta bluza jest jakbyś był tajniakiem, ale bardzo ładnym tajniakiem i bardzo ładna bluza. Magusku, chodź kochanie. Ale to są grzeczne te czarne pieski. Bez smyczy. Patrz, jak idzie przy nodze. <laughs> Jeju, jak jest grzeczny.
Spokojnie, dobry pies, super. Brawo.
Kokosa nam się dzisiaj na spacerze tak wybiegała, że leży martwa na fotelu i nie ma szans, żebyśmy ją zabrali do rodziców. A te dwa małe czarne kulki są bardzo chętne. Więc bierzemy ich. Też staramy się ostatnio częściej piesy zabierać do rodziców. Potem jak Krysia umarła, to też im trochę brakuje pieska, ale jeszcze, no wiadomo, tak szybko to nie są w ogóle gotowi na kolejnego psa, więc staramy się ich tak trochę dopsić. O, ale się wspinasz pod górkę, chłopie. No kurczę, jakie bułki. Wow.
Dobra, pokażę, co kupiłam.
No tak pytacie, pytacie, to pokażę.
Jak już tak pytacie. <laughs>
No pokażę.
Dobra. Więc stanęła na tym pierścionku, który widzieliście wcześniej we vlogu. Teraz mam go na górze, to nie chce mi się chodzić po tych schodach, wybaczcie. Ach, te schody. Ale tak, kupiłam dwa piękne kubki. Jeszcze takich pięknych nigdy nie miałam. <laughs> Pierwszy kubek jest od pracowni Trzask. Trzask Ceramika. I to jest kubek z tygrysem. Ja w ogóle kocham tygrysy. Jako dziecko miałam taki koc z tygrysem w bambusach i nawet Michała mam w telefonie zapisanego jako misiek tygrys. Ale cute, patrz jaki tygrys z zacieszem na mordzie. Może jest zjarany, a może jest po prostu szczęśliwy. Kto wie. I drugi kubek jest z Lwiszkliwi Ceramika. Biały w niebieskie paski. Ostatnio w ogóle miałam taką rozkminę właśnie o tych schodach, bo jedną z opcji Garmina, w sensie z jego cech, jest to, że on codziennie zlicza ilość pięter, które się pokonuje. I ja dotychczas miałam głęboką nienawiść do tych schodów tutaj u nas w tym domu, który teraz wynajmujemy. Ale potem się okazało, że Garmin nalicza mi mnóstwo punktów za to, że ja codziennie pokonuję tam około powiedzmy 15-20 pięter. I teraz mam taką rozkminę, co ja zrobię w naszym parterowym domu, gdzie nie będę miała żadnych pięter do pokonania i będę miała codziennie 0 punktów za piętra. A jakoś tak jak ja ogólnie nigdy nie byłam wkręcona w te smartwatche i w ogóle, to teraz się w tego Garmina tak wkręciłam, że codziennie wieczorem patrzę na swoje statystyki, jak mi poszedł dzień, ile kroków, ile pięter, ile coś tam i się jaram. Musimy dowalić sobie pięterko. Jakąś taką antresolę weźmy gdzieś tam.
Mogę ci na tym, na dworze zbudować taki podest z takim widoczkiem w ogóle.
Dobra. Ja będę po prostu robić piętra.
Chodzisz jak... A, widok.
<laughs> I weź już to tam rób. Odkładaj mi tam pilota od telewizora.
Ty będziesz sama tam odkładać.
No ja to będę robić na pewno.
Dlatego ty odkładałem pilotów w dziwne miejsca.
Ostatnio mieliśmy wielkie poszukiwania pilota po całej chacie. W sensie Michu miał, bo ja oczywiście leżałam przekonana, że ja tego pilota nigdzie nie schowałam przecież. <laughs> Więc ja tak leżę, patrzę, no se schowałeś, to se szukaj. <laughs> I się potem okazało, że ja zaniosłam pilota w ogóle na górę do sypialni. Jakby what the fuck, co jest z moim mózgiem nie tak? Bo mi tak głupio. No ale dobra, wracając do ważniejszych tematów, musimy teraz wypić coś w którymś z tych kubków. I mamy opcję mała kawka albo herbata. No nie, to chyba jest czas już na herbatę, co? Bardzo dobra herbata liściasta. Zielona herbata z pomarańczą. Coś takiego.
Pyszna. To już jest moje chyba trzecie opakowanie ostatnio. Ostatnio sobie w ogóle trochę rozkminiam o typach przyjaciół, jakich doceniam, jakich w ogóle mam, bo dobra, zacznę może od początku. Ogólnie w zeszłym roku na terapii miałam dosyć dużo tego tematu, że to jest bardzo jakby normalne, fajne i okej, żeby mieć różnych przyjaciół od różnych rzeczy. Na przykład z każdą przyjaciółką robię inne rzeczy, gadam na inne tematy. Z tymi przyjaciółmi ma się różne poziomy jakby głębi rozmów, zwierzania, whatever i nie trzeba wszystkich traktować tak samo. Z tej z kolei rozkminy zaczęła się taka rozkmina, że zaczęłam się przyglądać ludziom, których mam w swoim życiu i tak właśnie doceniać ich za to konkretnie, co do mojego życia wnoszą. I właśnie tak po dzisiejszym spotkaniu z Klauduś miałam takie coś, że o Boże, jak wspaniale jest mieć przyjaciółkę, która jest identycznie w moim wieku i na identycznym etapie rozkmin. Na przykład wiecie, no jak się ma te tam 30-31 lat, no to wchodzi taka rozkmina już taka, przynajmniej może, nie wiem, może nie każdemu, nam akurat <laughs> weszła taka rozkmina, czy my chcemy mieć dzieci, czy my nie chcemy mieć dzieci. Jakby szukamy sobie tutaj jakichś swoich różnych tam. Też mam tak samo z moją przyjaciółką Mileną, którą pozdrawiam. W ogóle was dziewczyny tutaj pozdrawiam, bo wiem, że oglądają. I to jest takie wspaniałe, że w piątek się spotkałam z Mileną, dzisiaj z Klauduś i sobie tak możemy te wszystkie tematy przegadać od A do Z. Kolejna grupa przyjaciół z kolei, których też ostatnio tak się mega jaram, że ich mam, to są ludzie, którzy też są w takich długich związkach, jak na przykład my z Michałem, bo taki długi związek to jest dosyć mocno taka jakby inna dynamika niż na przykład nasi znajomi, którzy są ze sobą 2 lata czy coś. Mamy trochę inne problemy, trochę inne tematy i właśnie ostatnio dużo czasu spędziliśmy z taką drugą parą, która też jest razem już ho, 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 pół życia. I oni na przykład tak w zarąbisty sposób mówią o tym, że mają kryzys w małżeństwie, że teraz jadą coś tam na wakacje, bo chcą, troszkę muszą między sobą ponaprawiać i w ogóle. I to taka swoboda mówienia o takich rzeczach, o takich problemach i w ogóle taka otwartość, że to jest normalne, że problemy mamy, no bo w takich długich związkach, no to już zazwyczaj każda para jest po jakichś tam 2, 3 czy nawet 4 jakichś poważniejszych kryzysach i 30 mniejszych. <laughs> I to jest takie właśnie słodkie, że oni tak wprost mówią i taka otwartość, szczerość nie tylko co do tych dobrych rzeczy, to jest w ogóle coś, co jest też mi mega potrzebne i bardzo dobrze mi to robi na głowę. I ostatnia grupa, którą ostatnio mega doceniam, to przyjaciółki, które nigdy nie miały problemu z zaburzeniami odżywiania. Mam dwie takie przyjaciółki i przebywanie z nimi jest dla mnie taką ciągłą konfrontacją moich czasem jeszcze trochę takich dziwnych myśli, właśnie z takim dobrym, zdrowym podejściem do jedzenia, bo ja też kiedyś miałam jakieś tam swoje przejścia z zaburzeniami. Teraz jest dużo lepiej, no wiadomo, terapia, te sprawy, no ale jednak czasami jakieś takie małe krzywizny zostają, które dla mnie są normalne, a jak się okazuje, można myśleć znacznie zdrowiej i znacznie lepiej. I na przykład właśnie ostatnio kumpela mi powiedziała, Że ona codziennie je chipsy. Znaczy ja miałam takie, ja byłam taka w szoku, bo ja na przykład praktycznie nigdy nie kupuję sobie chipsów i ona mi wytłumaczyła, że ona kupuje sobie chipsy i codziennie zjada 20 albo 30 gramów tych chipsów, więc taka paczka starcza jej tam na 3 albo 4 dni. A ja zawsze miałam takie podejście, że no nie kupię chipsów, bo jak kupię chipsy, to ojebię je w 5 minut całe i ja po prostu no nie mogę kupować chipsów. A moja druga przyjaciółka z kolei mi mówi, że ona sobie kupuje czekoladę albo ciastka i zjada pasek dziennie albo 3 ciastka dziennie i taka paczka starcza jej na cały tydzień, bo przecież nie trzeba tego zjeść całego, możesz sobie to jeść do owsianki czy tam do obiadu jako taki dodatek i jest ten. Ja w ogóle byłam w szoku, bo ja nawet parę miesięcy temu Wam w jakimś filmie mówiłam, że no przecież ja ciastek nie kupuję, bo ja jak kupię ciastka, to muszę je zjeść całe. <laughs> I właśnie w ostatnich miesiącach zaczęłam jakby, jak usłyszałam to, jakie one mają inne podejście do takich rzeczy, to też zaczęłam to zmieniać, bo zauważyłam, że zamiast unikać ciastek, ja mogę po prostu przemyśleć, w jaki sposób ja te ciastka zjem i włączyć sobie takie coś, że ja mogę chipsy jeść codziennie, ciastka jeść codziennie, ale w jakiś taki, wiecie, taki w zdrowszym podejściu, nie rzucając się tak na to jedzenie, bo ono nie jest zakazane. Bo ja też właśnie widzę, że przez to, że ja sobie często odmawiałam pewnej rzeczy, że no nie wiem, nie kupuję chipsów, nie kupuję ciastek, to potem się tak na to rzucałam i to wiecie, było takie zamknięte koło rzucania się, nie kupowania, whatever. Dlatego w ostatnich paru filmach mogliście u mnie widzieć ciastka, mogliście u mnie widzieć chipsy, bo ja sobie od tych rozmów z nimi zaczęłam wprowadzać takie też zmiany, bo jednak chcę dążyć do tego zdrowego podejścia, ale nie zawsze sama widzę te swoje jeszcze takie trochę dziwne zasady pewne żywieniowe, albo to jak ja właśnie unikam pewnego jedzenia, bo sobie z nim nie radzę. Jedną z najważniejszych rzeczy, których się nauczyłam w terapii, jest takie coś, że ja kwestionuję swoje podejście i na co dzień właśnie staram się mieć taki pewien dystans do swojego myślenia. Dlatego kiedy właśnie jakaś moja przyjaciółka opowiada mi, że ma zupełnie inne podejście, to ja zauważam to, że hej, ja mam inne podejście. Jej podejście jest, szczerze mówiąc, takie korzystniejsze, bardziej pozytywne, bardziej swobodne. To czemu ja myślę w taki sposób, który jest taki trochę sztywny albo jakiś taki zamykający? I dzięki temu właśnie, że na terapii nauczyłam się obserwować swoje myśli, to sobie umiem obserwować podejście moich przyjaciółek i moje podejście i zmieniać <laughs> swoje podejście na to, gdzie one mają lepsze. No więc z takich przyjaciół ostatnio mega, mega doceniam. I właśnie No, ogólnie mam jakiś taki czas, że jestem mega wdzięczna za tych przyjaciół, że oni tyle takich fajnych, różnorodnych rzeczy wnoszą. No, a teraz kończę ten TED Talk. Nawet ja do końca nie pamiętam, czemu zaczęłam o tym gadać, ale dobra, to już jest klasyk, że ja gubię myśli, ale mam dzisiaj taki w ogóle vibe, że ploteczki i pogaduchy i w ogóle no. A teraz chcę oglądać anime Solo Leveling jest na tapecie ostatnio. Ojeju, patrzcie na to. Ojojoj. Co tu się dzieje?
Healing magic?
Picture of something being that bad. But he is. Just him being here means it's going to be a real.